Hej, witajcie. Chyba dobrze słychać, mam taką nadzieję. I że samochody za mocno nie hałasują. Eee, chyba mam anginę, kurde, i już tak od połowy tygodnia mnie coś męczyło i brało. W związku z tym materiał, co robię, jak nie trenuję, żeby poradzić sobie z wyrzutami sumienia, e, bo ani nie było drugiej siłowni w tym tygodniu, ani nie było biegane dzisiaj. A, i tak naprawdę e, chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, że trening nie, nie kończy się tylko na tym takim najbardziej fizycznym jego aspekcie, czyli na tym, co, e, co, co się jak gdyby z nim łączy, czyli nie wiem, wykonywanie ćwiczeń, powtórzeń, dystansów w jakimś określonym czasie i tak dalej, ale to również poszerzanie wiedzy jak gdyby i analiza, planowanie tego, co, co, co dalej. I ja przynajmniej staram się, kiedy nie jest mi dane na spokojnie jak gdyby właśnie potrenować ze względu na, na, na zdrowie. A muszę powiedzieć, że to jest chyba pierwszy raz od trzech kurde lat co najmniej, kiedy taka sytuacja ma miejsce. Staram się jak najwięcej czytać na temat ćwiczeń, które są mi potrzebne, które mógłbym dołożyć jeszcze do swojego treningu, żeby poprawić sobie jak gdyby właśnie jakość tego treningu, żeby jeszcze jakieś inne partie mięśni zmobilizować i, i doprowadzić do tego, żeby właśnie podnieść tą, tą wydolność. Udało mi się wczoraj też pójść na fizjoterapię, bo ona jak gdyby była niezależna od tego, jak się tak w miarę czułem. No i staram się też oglądać materiały wideo ludzi, którzy są dużo mądrzejsi ode mnie, jeżeli chodzi zarówno o fitness, o, o, o jakieś tam mobilność i też o bieganie. I od nich czerpać jak gdyby takie inspiracje, co mógłbym wprowadzić u siebie, jak mógłbym to zrobić i jak mogłoby to wyglądać. Także troszkę, troszkę spędziłem ten, te ostatnie dni na czytaniu na temat partii mięśni w nogach, na poszukiwaniu jak gdyby lepszych ćwiczeń. Troszkę z taśmą spróbuję się więcej pobawić na pewno. Eee, Ale z drugiej strony też cały czas siedzę i planuję jak gdyby cały ten swój, swój przyszły rok. I, i na ten moment jak gdyby trzy biegi są na pewno w, w pierwszej połowie jak gdyby do, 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 do ogarnięcia. Dzisiaj zresztą <laughs> wieczorem mam nadzieję, że uda się zapisać na jeden z nich. Trzymajcie kciuki, jak już będę wszędzie zapisany, mniej więcej zdecydowany, to dam znać, przedstawię cały ten, ten, ten plan. A więc z jednej strony myślę o tym, jak ćwiczyć, jak trenować, myślę o tym, jak cały sezon zaplanować, ale też myślę o tym, jak to było wcześniej. I oglądałem wczoraj fajny materiał dziewczyny, która pierwsze ultra biegła na pięćdziesiąt kilometrów i tak wiele podobieństwa w jej jak gdyby odczuciach widziałem w stosunku do tego, jak ja się czuję. To jest takie fajne zobaczyć to, jak to, jak to u innych może wyglądać i jak, jak bardzo takie same problemy mają. Więc no, staram się chociaż na takich rzeczach spędzać. Nie mówię, że robię to cały czas, no bez przesady, ale zresztą trenować też bym cały czas nie trenował.
No ale przynajmniej gdzieś tam udaje się coś przemyśleć i, i, i zapisać parę linków i, i gdzieś mam nadzieję doprowadzić do tego, żeby no, całość wyglądała em, coraz lepiej. Em, także niedzielny ultras trwa dalej, mimo tego, że nie praktykujący przez ostatnie dni i szczerze powiedziawszy nie wiem, czy we wtorek, czy w środę będę w stanie już wrócić na siłownię. Mam nadzieję, że tak, jutro lekarz powie co i jak, ale mam wrażenie, że węzły chłonne mi tutaj poszły troszkę i obolałe są, to niedobry, niedobry yy, sygnał, więc yy, z tym sobie muszę jakoś, no po prostu wyczekać, kiedy to wszystko wróci do normy. No i tyle. Nie będę też dzisiaj przeciągał, bo, bo to też nie jest moim celem, szczególnie, że mówienie sprawia mi jednak trochę trudność. No więc słuchajcie, e, ciśniemy dalej, jedziemy, nie poddajemy się i udanego tygodnia. Pozdrawiam Was, hej!